Dzień dobry, kłania się Dzidek Teraz. dwudziesty piąty wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego, Krynica Morska. Od kilku dni mamy już jesień. No i proszę zobaczyć, jak ta pogoda się zmieniła. To są do-, dokładnie chyba trzy dni od momentu, gdy mamy jesień. No i trzy dni, można powiedzieć, gdy rzeczywiście za oknami mamy już rzeczywiście taką je-, pogodę typowo jesienną. Proszę zobaczyć, liście już z drzewa na całego spadają. No i, no i gołym okiem widać, że pogoda już nie letnia, nie wakacyjna, natomiast zbliżają się chłodniejsze dni. Ja zapraszam Państwa, jak to moja wizyta w Krynicy Morskiej, na taką przyjażdżkę. Zobaczymy, jak wygląda Krynica Morska w jesiennej odsłonie. Tu już ludzi naprawdę niewiele, proszę zobaczyć, jak tu wygląda. Pamiętają Państwo, jeszcze kilka dni temu te chodniki były pełne turystów, natomiast w tej chwili proszę zobaczyć, te kramy jeszcze są niektóre, niektóre podkreślam, czynne, natomiast już powoli, powoli handlowcy zamykają swoje interesy. Także proszę zobaczyć na Krynicę Morską. Pojedyncze, e, pojedynci, pojedynczy ci, ci, e, turyści, także tutaj rzeczywiście już można powiedzieć, lato, sezon się skończył. Proszę zobaczyć, naprawdę tutaj garstka ludzi już ciepło ubranych, wszyscy w kurteczkach, niektórzy już kapturki na głowach, także no tak wygląda ta sytuacja. Ja byłem dzisiaj, miałem zamiar, mm, mówię, skorzystam z okazji, będę w Krynicy, po, po, polatam troszeczkę dronem nad Wyspą Estyjską. Proszę zobaczyć, e, tutaj ulica Portowa, pojedziemy dzisiaj troszeczkę inną trasą. No myślę, że równie ciekawo, ale jak mówię, e, sezon wydaje się być już skończony. W tej chwili tu jeszcze ta restauracja jeszcze gdzieniegdzie jest pootwierana, natomiast już widać, że tak jak mówiłem, sezon turystyczny letni zakończył się. No i tak jak właśnie mówiłem, korzystając z tego, że y, jestem w Krynicy Morskiej, miałem zamiar taki podjechać na Wyspę Estyjską, polecieć dronikiem, zobaczyć postępy pracy z sztu-, budowy sztucznej wysp-, wyspy na Zalewie Wiślanym. Natomiast y, takie moje pierwsze podejście było i, i co tu dużo mówić, po prostu Po prostu za silny wiatr jest, żeby latać dronem, także nie będę ryzykował i chyba dam sobie dzisiaj w dniu dzisiejszym spokój. Proszę zobaczyć, jak wygląda Krynica Morska. Ja tu się rzadko zapuszczam w, w tą stronę Krynicy Morskiej, zazwyczaj jadę prosto do plaży, natomiast dzisiaj postanowiłem nieco inaczej pojechać. Natomiast tak jak mówię, no proszę zobaczyć, środek, duży ośrodek, widać, że jeszcze taki po komunistycznym delfin. Także proszę zobaczyć, puste ulice, szaro już tak widać, zbliżające się zimne dni i no i co tu dużo powiedzieć, no koniec sezonu turystycznego. Krynica Morska opustoszała i, i, i wszyscy mieszkańcy tutaj, handlowcy czekają na kolejny sezon już, który się zacznie w przyszłym roku, mniej więcej od początku maja. Także tutaj buduje się nam jakiś piękny, piękny hotel. Ale pięknie to u góry widnieje. Czy Państwo będą mieli okazję sobie zauważyć, może tutaj z tej strony troszeczkę zwolnię, skorzystam, że jest mały ruch, piękne morze widać tutaj. Na wprost proszę się przyjrzeć, jak to wygląda pięknie, to morze, jak u góry było. No dobrze, jedziemy dalej. I, i tak jak mówiłem, wszyscy czekają, e, mieszkańcy już na kolejny sezon, natomiast my jedziemy cały czas w Krynicy Morskiej. Zaraz tutaj zrobię pętelkę i będę za, zakręcał, zawijał z powrotem na centrum. Chyba że gdzieś tutaj samochód na chwilę postawię i, i może wybiorę się zobaczyć na plaży jeszcze w takim razie. O, niech tak będzie, wybiorę się jeszcze na plażę i, i coś tam, myślę, że uda się coś jeszcze nagrać na plaży. Także nie żegnam się, druga część za chwileczkę się zacznie. Po krótkiej wizycie na plaży e, zakończyłem już nagrywanie i jadę z powrotem w stronę centrum Krynicy Morskiej, także już pa- mieli Państwo okazję zobaczyć, jak wygląda plaża dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Turyści spacerujący już ciepło ubrani, traktory przyjeżdżające na plażę, porządkujące plażę, także wszystko wskazuje na to, że sezon mamy już poza sobą. Ja w tej chwili się udaję już do centrum i będę wyruszał z powrotem. Może jeszcze zatrzymam się na przekopie Mierzei Wiślanej, zobaczę i, i tak jak mówiłem, szkoda, że nie dam rady dzisiaj yy, nagrać Wyspy Estyjskiej, natomiast nie ma co ryzykować sprzętu. Fale są widać, pokażę Państwu na przekopie Mierzei kanale przez Mierzeję Wiślaną. Jechałem w tą stronę, w stronę Krynicy, no to te fale były takie na przekopie bardzo duże, no i myślałem sobie, może takie złudzenie jakieś, może, może, ale no jednak nie. Ten wiatr był taki porwisty, silny, mocny, także specjalnie mm, wtedy sobie już zdawałem sprawę, że nie ma, nie ma szans dzisiaj na drona, ale zajadę jeszcze, zobaczę, może, może akurat troszeczkę będzie yy, spokojniej. Ja w tej chwili już zjeżdżam do centrum i będę powoli niedługo kończył relację, dojadę do tej głównej ulicy Gdańskiej i tam zakończę swoją relację z Krynicy Morskiej. Proszę zobaczyć, jakie ulice już mamy puste. Tu już się wyludnia, a jeszcze w przyszłym miesiącu, w miesiącu listopa-, w listopadzie, no to już można powiedzieć, że żywej duszy tu nie będzie. Tak to wygląda. Ja natomiast wybieram się niedługo na trzy dni do, na <laughs> Mierzeję Wiślaną i, i postanowiłem sobie właśnie odpocząć właśnie na Mierzei. Mam w sumie do wyborów i na Kaszuby bardzo fajnie pojechać, no ale jednak tutaj ciągnie mnie bardziej na, na Mierzeję Wiślaną. Także tak to wygląda, proszę zobaczyć. Teraz dojedziemy do tego wzniesienia, powinno być pięknie widać, widać już zalew Wiślany i tak też jest, proszę zobaczyć fale, ciemna taka woda. No to już proszę zobaczyć, autka na akumulatorki puste, puste jeżdżą i zdaje się będą oddawane chyba już do serwisu takim po, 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 po lecie, także trzeba doglądnąć, czy wszystkie, wszystko w porządku jest z autkiem. No i zostawić do garażu na tych kilka długich miesięcy. Proszę zobaczyć, jak są ludzie ubrani. Bardzo ciepło, kurtki, już kamizelki ciepłe. Tutaj pani po prawej stronie w kapturze. No, to jak mówię, to już jesień, już wcale nie jest tak tutaj w Gdańsku, no w Gdańsku mówię, na Mierzei Wiślanej nie jest tak ciepło. Natomiast ja wielokrotnie powtarzałem, to ma swoje, również swój, swoje zalety. Tutaj naprawdę bardzo ładnie na przejście Zalewem Wiślanym, czy wzdłuż Zalewu Wiślanego, czy też wzdłuż morza, plaży. Także też są takie doznania. No bardzo fajnie tutaj. Ja tutaj osobiście bardzo lubię przyjeżdżać i, i, i będę przyjeżdżał. I tak jak mówiłem wcześniej, teraz w przyszłym tygodniu wybieram się na dwa bądź trzy dni właśnie w tygodniu na, na taki odpoczynek w Krynicy Morskiej. Z pewnością będę jakieś dużo filmików takich krótszych umieszczał. No, taką mam naturę po prostu. I, i, no i tyle, no co więcej. Chciałem się z Państwem pożegnać, bo życzę miłego dnia. Osoby, które zawsze powtarzam ten, ten, tą regułkę, ale tutaj okazuje się, tak patrząc się po statystykach, to dużo osób ogląda film, natomiast z tymi subskrybentami jest tak średnio. No ale tutaj nie mamy zamiaru się żalić przecież, tylko zachęcam Państwa, jeżeli ktoś w miarę regularnie ogląda moje filmy, do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz, łapkę dla poszerzenia zasięgu oraz komentarz również, przecież te, te filmy wtedy, te algorytmy YouTube'a tak pracują, że ten film jest bardziej widoczny na komputerach czy urządzeniach mobilnych. Także życzę miłego, spokojnego dnia. Kłaniam się, Dzidek Teraz. Cześć, trzymajcie się widzowie.